Dobra, proszę się teraz skupić, bo to jest ważna informacja, którą będę przekazywał. To jest tryb hardcore. To jest już w ogóle najważniejsza informacja w tym wszystkim. I teraz wejdę w ten świat, żeby wam pokazać, o co chodzi i dlaczego ja już mam tutaj kilka itemów. Przed tym streamem, oglądając sobie serial Lostów, wiecie, poszedłem sobie do kopalni, naruchałem trochę przedmiotów, jakiś tam pierdół, trochę diamentów, porobiłem sobie te rzeczy, takie totalnie podstawowe, nie? Nawet z takich rare itemów to mi się trójząb pojawił i mam 4 aż name tagi, nie? To jest świetny początek. No i tym bardziej, że zrobiłem sobie na szybko tylko tą farmę i to jest wszystko, co mam. To jest mój cały dom, ja tu domu nie mam. I celem tego przedsięwzięcia... Sam jesteś z Game Moda, człowieku, patrz, ile tu jest dni. 17 dzień Minecrafta. Zobacz, jak musiałem wolno grać, żeby to w ogóle wszystko pozdobywać. 17 dzień Minecrafta. Jestem w tym miejscu ze względu na to, ponieważ bardzo szybko mogę tutaj zyskać ten status Bad Omen i zrobić farmę emeraldów, a ona będzie mi mega potrzebna, bo będę potrzebował, no jak to się one nazywają? Totemy. Bo totemy też tutaj lecą. Tu jest bardzo szybko wioska do rozmnażania villagerów. To był obsydian, czyli ta lawa pulka i to jest moja cała baza, nie? Tutaj nic więcej nie ma, a dodatkowo jest jeszcze wpis lodu, który też w sumie się przyda, nie? I tu chyba już więcej nic nie ma z takich ciekawszych rzeczy. No, jest dużo takiego odsłoniętego terenu, na którym będę mógł budować swoje jakby ekspiary. Także jest co robić. I od razu wam mówię, że ten świat będzie do końca życia z nami. To znaczy, jeżeli Minecraft się pojawi, to już będzie tylko to na tym świecie. Lub, bo teraz uwaga, ciekawostka, udało mi się przekonać Maćka do powrotu na mapki. Tak mi się wydaje, że mi się udało to przekonać, bo był chętny i nawet powiedział dobra po mojej wiadomości. A była to całkiem rozbudowana wiadomość, argumentująca, dlaczego byśmy mogli te mapki zrealizować. Wysłałem mu filmy, niektóre klipy, żeby sobie popatrzył, jak kiedyś świetnie się bawiliśmy. I go to przekonało, nie? Także raczej mapki wrócą, będzie ogłoszony konkurs na kolejne mapki. Z tym, że dla osób, które wykonają je najszybciej, bo też będzie nam zależało na czasie, żeby Maćkowi się kurwa nagle nie odwidziało, to będą premiowane te pierwsze mapki, które będą przysyłane. Czyli na przykład pierwsza mapka będzie miała całe 10 punktów, kolejna będzie miała 9, 8, 7, takie dodatkowe punkty, nie? Każda kolejna będzie już normalnie traktowana, bo chyba będzie konkurs trwał 2 tygodnie. Nawet go zdążyłem namówić, żeby wszystkie itemy konkursowe Maciek będzie sponsorował. Także udało mi się powiedzieć, że główne nagrody będzie Maciek sponsorował. To też jest całkiem ważne w tym wszystkim. A o co chodzi z tym światem? No na nim będzie coś, czempionik, czego ty nie zdzierżysz, bo będą to nudy, ale to będzie podróż do Farlandsów.
Na sam koniec mapy, na sam koniec Minecrafta. Muszę tam się dostać, to jest moja ambicja minecraftowa. I może to wyjdzie, może nie. Więc też nie zamierzam nic bugować, a chyba nawet modów tak nie zamierza się tu dodać, nie? Jedyne co będę robił, jedyne co będę bugował, no to te Farlandsy, bo trzeba zmienić wersję gry na niższą, jak się tam dotrze, nie? Szczerze wolałbym patrzeć w ścianę, niż oglądać, jak idziesz do tych Farlandsów. Ale samo przygotowanie to będzie najfajniejsze w tym wszystkim, bo naprawdę trzeba dużo itemów zebrać. A mało tego, myślę, że podróż do Farlandsów nie będzie tak na streamie tak konkretnie, nie? No bo ja myślę, że tak... No bo jeżeli to 200 godzin chyba trwać, czy tam 100 godzin, czy tam ileś tam godzin, no to trochę będzie na off-streamie raczej leciane. No chyba że naprawdę chcecie udokumentować całą podróż, to mogę to też zrobić, bo dla mnie to jest luz, żeby sobie posiedzieć i poużywać elitry i polatać. Na razie muszę te krowy rozmnażać i te biblioteczki łapać. Ale nie wiem, czy czasem nie zrobimy tak, że pójdziemy od razu już do endu. Bo ja bym wziął z endu biblioteczki. Bo trochę za długo mi to zajmie robienie tych ze skór. No. Tylko jak się wypierdolę, to przysięgam, że wszystko na tym streamie będę musiał robić od początku. Od razu to mówię. Dobra. To lecimy do netheru. A ja mam jakiś bloczek? O, mam jakiś bloczek. Nawet jeden obsydian za dużo wydropiłem. A chciałem na równo. Dobra, oby nie było gówna. <laughs> Dobra, może być. Jest zajebiście. Lepiej się już kurwa zrespić nie mogłem. <laughs> Patrz, mam osiągnięcia, tak? Musimy zejść głębiej, potworna forteca. Dobra, kurwa. Nie wierzą w farta, nie wierzą w farta. Idę do tych piglinów. O kurwa, no idę duba. O, skóra się przyda akurat. Mam, ja mam trochę złota. Znaczy w sensie tu, ja mam złote buty. Ja byłem uszykowany na ten nether. To wyjebie, to wyjebie, to wyjebie. Łuk do wydupcenia to też. Te cegły też, ale ja już w sumie nie mam się czym budować.
No to chyba już mogę sobie tu wejść, nie? Ty, ale tu same gówno jest. O, są perły, ale tylko dwie. To mnie tak wzięło na Minecrafta. No nie wiem, jakoś tak na nowo zakochałem się w tej gierce, nie? Przysięgam, na offstreamie gram po 4 godziny i mówię, kurde, no bez sensu. Jak i tak chcę... Moim planem na początku było na offstreamie to zrobić, żeby do Farlandsów dojść, bez żadnych cheatów, nie? Jak oglądam sobie jakiś serial czy coś. A teraz mówię, no kurde, czemu by nie na streamie? Ty, ja jestem tak głupi? Czy mi się teraz to wydaje? Bo tu jest wyjście, a ja przecież patrzyłem, żeby iść tam. I ja myślałem cały czas, że ja tam poszedłem. Możesz wykopać lawę wciskając G. A. Okej. Działa? Działa. No to co, idziemy, nie? Do endu. Do end portalu. O. Dobra, tutaj daję. O kurwa, w drugą. To musi być gdzieś tu w tym bajorku, nie? Walę tu. Tu! Stronghold może być nawet na wysokości 200 minus 250. No jest chyba, tak? Bo to jest to. O, jest nawet w miejscu, które potrzebowałem, żeby być. A chyba nie ma żadnego creepera, to sobie tak o, wpadnę, no. Dobra, no to łupię tu wszystko. Może aż... Nie no, wszystko tu walę, nie? Wszystko, wszystko. To będzie wszystko czyste. Dobra, walę wszystkie te biblioteczki. Mam nadzieję, że mi creeper jakiś nie sprzątnie przy okazji. No to jest pojebane. Jaki... O, jest! Tylko zobaczę, czy czegoś nie pominąłem jeszcze. Nie. Dobra, proszę o zapisanie kordów pod wykrzyknik end. A co, żadnego oka nie ma. Ale dobra, można zapisać już te kordy. Zrób tutaj portal do netheru i masz 8 razy krótszą drogę. Nie mam tyle obsydianu, ale w sumie tam będą 4 na dole. Ty no. Może masz rację? I zapalniczka. Jest. Chuja to miałem, jak tyle miejsca mi brakowało? No to sprawdzamy, gdzie będę.
Wyjebałem złote buty. Ale mogę zrobić nowe. <laughs> O mój Boże, rozjebałbym go, ale... Ja chyba go rozjebię. O nie! Dobra, chyba jest GG. Chyba jest GG, tak mi się wydaje. Jeszcze chwilę pooddycham, muszę zastanowić się, co ja chcę zrobić, nie? Mam dwa bloki nederytu, jak je teraz misnę, no to koniec jest, nie? To jest 3, 6, czyli... Ale to jest speedrunowiec, co? O kurwa! Ja po co ja to piję tak na szybko? Powinienem przeżyć. Ale niefortunne miejsce. Nie może się zdarzyć tu pomyłka już. Pa, one do góry nogami są. O co chodzi? A nie, one są prosto. To jest jakiś pierdolnięty chyba. Nie, to nie jest tak, że one... Dobra, kurwa. One nie powinny mnie odfokusować? Au! Au! Kurwo! Nie, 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 nie. Dobra, to jest nie na moje nerwy generalnie, bo ja już widzę, gdzie ja jestem i wiem, że Piglin jest przede mną i generalnie jestem już wyjebany i wyjebałem przez przypadek w ogóle chyba ten swój kill-off. Jest już pizda, nie? Jest już pizda i mi się już nie chce grać, już wychodzę. Kurwa. Ale jest gówno. Ale jest gówno. Nie mam co zrobić. Został mi kill-off, ale ma jeszcze trwałość dobrą. Ale on będzie mnie bił? Ja pierdolę. Ja tego nie... Dobra, stop z tym dziadkiem. Ja naprawdę ogarniam. Jeszcze póki działa potka, to niech tędy se pójdę. O kurwa, nie stać mnie. O kurwa, no czemu ja mam takiego pecha? No jak chuj, ja tego nie rozumiem. Ja bloków nawet nie mam, ja będę się sianem budował. Czekaj, gdzie to jest? Tu jest twierdza.
Kurwa! Wyrzuciłem patyki. No, to będzie ciężki, ciężko. <laughs> Ciężko będzie. O, chyba wracam do domu. To było w tą stronę? To w tą stronę. Jest, udało się. Pierwsza część misji zrobiona. Ile renty dostajesz za tą niepełnosprawność? Jesteś głupi. I pa. Raz, dwa i po trzy. Będzie tak zaawansowany enchant. Jeszcze. Za mało jest. No i chyba dopierdolona, nie? Biblioteka. Jeszcze dam na farta z tej i z tej strony, nie? Tuż. Albo jeszcze jedną doklepię. Albo w ogóle całość do... Kurwa, zaraz to zrobię jeszcze lepiej, spokojnie. Wydajność 4. No to chyba trzeba wziąć. Tylko żeby wyskoczyło mi z czymś innym jeszcze. Aha, no to zajebiście, no to GG. Szczęście 3 i chuj. No to... O kurwa! No i będzie kilo z wydajność 5. Dobra, dawać kowadło. Na OneBlocku chciałeś mob grinder robić, a tutaj nie chcesz? No ale właśnie na OneBlocku... Na OneBlocku było tak, że resp potworów był dokręcony, a tutaj czuję, że respa w ogóle nie ma. No mogę zrobić mob grindera, bo to się szybko robi. Tylko że to będzie bardzo mało funkcjonalne, tak zakładam. Robić czy nie robić? No to robię. Pa, jak wymierzyłem idealnie. Zero pozostałości. No to trzeba przetestować. To trzeba zebrać. Jak to ma działać? O kurwa, zaczęło się. Ale to tyle? Tyle?
Ale działa idealnie, nie? Że w sensie pewnie z łapki mogę ich zabijać. Co to kurwa ma być za ekspiarka jakaś zjebana? Ja szczerze? Dlaczego tak się stało? Teraz na przykład? Ty no, jak ta ekspiarka w taki sposób działa, to to jest zwykły szrot. A creeper pada na strzała! Dobra, ona jest za wysoka. Nie, teraz nie padł na strzała. Chyba. O nie, ja teraz tu zdechnę. Nie, zdechnę na 100%. Zapomniałem o tym. Nie wiem, kurwa, dlaczego? Mogłem się po prostu wykopać. Ja mogłem się po prostu wykopać, ale ze stresu myślałem, że tam dojdę, bo nie wiem, czy tam widzieliście, tam jest kurwa ten. No nie gadaj, że się wypierdolę na tym. Za dużo tu się napracowałem. Kurwa, no nie gadaj, że ja zdechnę w windzie jak śmieć najgorszy. Co ja mogę tu zrobić? Pochodnie możesz spamić? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Kurwa nie. Ja tak się łatwo nie poddam, na pewno się da jakoś odratować. Wiem. Jedna osoba musi wejść na ten serwer i rozpierdolić. <laughs> Rozpierdolić całość. A nie, nie da się, musiałbym go udostępnić w sieci LAN, musiałbym się dopiero zalogować. Nie da się tego zrobić jednak. Jeszcze są jakieś możliwości? Chodź i wychodź, jest 2 sekundy spawn protection. Bo teraz jest coś takiego. I ja robię tak, Shift Q i napierdalam prawym. Tak? Shift Q i napierdalam prawym. Dobra, jestem gotowy. Shift Q napierdalam prawym. Shift Q napierdalam prawym. Shift Q. O kurwa! A nie, czekaj, czekaj, czekaj. Była nieśmiertelność. Będzie nieśmiertelność. Będzie nieśmiertelność. Ja to chyba przeżyję, tylko musi to być kurwa dopracowane, nie? Zmień slot na miecz. Czekaj, ja coś tam wyrzuciłem? Ej, co tam się stało? Poczekaj, co tam się stało? Bo ja nie pamiętam już. Zaraz się zesram, nie? Zesram się pod siebie. Shift Q i prawy. O kurwa.
Oh. Ja pierdolę, to się uda. Ja nie wiem, co ja tam wyrzuciłem, ale... Och, kurwa, odratowane gówno. Jem se chlebka. Uff. Dobra, czyli odratowane, <laughs> odratowane. Łopatę straciłem. Ona powinna gdzieś tam leżeć na dole, ale ja już nie próbuję tu. Ja se... O kurwa! Znowu to samo prawie odjebałem. Uff, tu jest łopata. Jeszcze tylko do finiszu powinien jakiś creeper być na dole, który mnie wyjebie od razu po wyjściu z tego, nie? No. Ciężkie, ciężkie, ciężkie gówno. Serio, jakby mnie zabiła winda, to już bym nie zagrał w Minecrafta chyba nigdy.